Z nami bohater walki wieczoru jutrzejszej gali F E N trzydzieści sześć tutaj w Szczecinie w Netto Arenie, Mateusz Rębecki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No zacznę od tego, że to podobno najbardziej wyeksploatowany tym okresem przed galą człowiek. Tych obowiązków medialnych rzeczywiście w ostatnim czasie chyba było sporo.
Stosunkowo sporo. Ja osobiście jakoś nie kwapię się do tego, żeby e, dawać jakieś tam wywiady. E, jeśli trzeba, to wykonuję swój obowiązek. E, robię te, że, że tak powiem, minimum. E, także e, rzeczywiście tutaj z-, było trochę tego.
No to ja też jakby wykonam swój obowiązek, zapytam o to, czujesz żal, smutek, złość, rozczarowanie, jeżeli chodzi o to, co działo się z twoim rywalem do tej walki, jeżeli chodzi o te roszady, zmiany tak naprawdę za pięć dwunasta?
Tak, y, tr-, czy z-, ze, moje uczucia były takie dosyć mieszane, bardziej byłem sfrustrowany tym, że może do tej walki nie dojść, y, także tutaj też, e, przykro mi się, e, w pewnym momencie zrobiło, e, ponieważ, e, bardzo ciężko się szykowałem, trzy miesiące, e, skrupulatnie trzymając dietę i ciężko trenując, nagle dostajesz telefon, że przeciwnik ci wypadł i na szczęście, e, znaleźli zastępstwo, które jest naprawdę bardzo dobre i dalej ta walka jest, y, na wysokim poziomie sportowym.
Ale to jest w ogóle czas, aby dowiedzieć się czegoś o swoim rywalu, czy w ogóle już jakby nie było czasu, nie szukałeś żadnych informacji?
No, czasu nie było, gameplan, y, jakiś tam jest zmieniony, ale to też w moim st-, mam taki styl, który tak naprawdę nie zmienia, e, gameplanu. Ja jestem, e, wojownikiem, idę do przodu, także tutaj też, e, e, jakichś tam wię-, większych zmian nie było, aczkolwiek wiadomo, e, trze-, trzeba, e, go obejrzeć, prześledzić, sprawdzić jego mocne, słabe strony.
Popraw mnie, jeżeli się mylę, to jest osiem miesięcy od ostatniej walki, dobrze pamiętam?
Tak, dokładnie osiem miesięcy. Ostatnią walkę stoczyłem, e, z tego co pamiętam, albo dwudziestego lutego, albo, albo ogólnie w, w tym miesiącu.
Chciałem zapytać, czy człowiek jakby walczący na twoim poziomie, też, też już z pewnym doświadczeniem, cały czas w tym okresie przygotowawczym szuka czegoś nowego, jakichś detali, zmian. Wczoraj rozmawiałem z Michałem Tyburą, który cały czas mówi, że szuka zawsze jakiegoś nowego bodźca, jakichś detali. Chciałem, chciałem zapytać, jak to było u ciebie. O tym Alicante to już wiem i chyba słyszałem coś o jodze, jeżeli się nie mylę.
Widzę, że szybko to się wszystko rozchodzi. Tak, e, staram się szukać jakiejś tam swojej drogi. E, wprowadziłem, e, kilka zmian. Na początku staram się Du- Dużo więcej wyjeżdżać, uczyć się od innych osób, e, zbierać te doświadczenie. No i e, też jeszcze ta joga jest, która, którą wprowadziłem, ale ona e, jest e, dla mnie taka bardziej prozdrowotna, rehabilitacyjna. E, i może po jakimś tam czasie to coś e, się zmieni z moim ciałem, ale na razie jestem na tyle z- zabetonowany, że tutaj jakiegoś tam większego progresu nie ma.
No właśnie, rozmawialiśmy przed rozpoczęciem tej oficjalnej części naszej rozmowy o takim malowniczym miejscu w Hiszpanii, jakim jest Alicante. Ja podziwiałem te walory turystyczne tego miasta, potwierdzasz, że tam jest pięknie, ale ty przede wszystkim miałeś tam bardzo pracowity czas i to była też okazja do poznania i pracy naprawdę ze znakomitymi fighterami.
Tak, dobrze mówisz. E, Miałem możliwość e, trenowania z Ilią Topurią e, i oraz e, z Piotrkiem Niedzielskim. E, Było tam jeszcze kilku naprawdę fajnie ruszających się chłopaków i też e, sztab trenerski był naprawdę bardzo zaangażowany i e, doedukowany, że tak powiem, ponieważ e, wiedział, jakie trzeba rzeczy robić, żeby być mocnym zawodnikiem. E, Także to taki e, ten wyjazd e, s- e, uważam na plus.
Sam Paweł Jóźwiak mówi, że czasem i dla organizacji taki ktoś jak ty to może być problem, bo coraz trudniej o rywali. Twoje ambicje też są wielkie. Ja chciałem zapytać tak, czy to jest, czy to jest ostatnia, albo inaczej, czy to może być ostatnia walka w Fenie dla ciebie?
Ciężko powiedzieć, najpierw trzeba stoczyć e, tą walkę i zobaczyć, jak ona przebiegnie.
Powodzenia jutro, trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.